Siema. Witam w kolejnym odcinku serii Hity Polskiego Internetu: programu, w którym dowiecie się, co w trawie piszczy, co w sieci bangla i w ogóle gdzie, jak gdzie, ale u mnie naprawdę bywa płe zabawnie. Dzisiaj pogawędzimy sobie o osobie, do której mam nieco mieszane uczucia. Będzie to postać taka trochę bezosobowości, trochę pozbawiona moralności, dalej mam wymieniać? Przed Wami pan Adrian Cios. Serdecznie zapraszam do oglądania. Adrian Cios jest trenerem personalnym, który największą rozpoznawalność zdobył dzięki Federacji Prime MMA, gdzie miał okazję pojawić się parę razy. Trzeba przyznać, Adi to wysportowany koleś, który nie unika sali treningowej. Wiem, że zaraz zleci się masa sportsmenów, próbujących podważyć moje słowa, no ale bez przesady. Nie każdy musi być Robertem Burneyką czy push Barberem, więc darujcie sobie turny wpisy. Pierwszą walkę stoczył z Dawidem Ambro, ale to, co się odwaliło na konferencji, to istna Krinczuwa na maksymalnym levelu. Otóż bohater powieści, widać, że mocno inspiruje się Amadeuszem Ferrari. Czy uważam to za złe? Nie do końca. Dla jednego inspiracją może być tupak Shakur, dla drugiego dostojny Wojtek Gola, a dla trzeciego pan farmazeusz. Problem zaczyna się pojawiać, gdy inspiracja zaczyna przybierać nieco inną formę, a mianowicie bezsensownego kopiowania swojego idola. Oznajmił Shem i wobec, że podpisał kontrakt z władcą ciemności i rozniesie w pył każdego, kto mu stanie na drodze. Coś ten deseń. Teraz porównajcie sobie jego spektakl do spektaklu Amadego. Podpisałem pak z diabłem! Jeden i drugi zostanie z niskowy! Ja, władca piekieł! Nie ty, nie ty! Jeden i drugi! Nie ty, nie ty! Podpisałem pak z diabłem! Ja, władca piekieł! No musicie przyznać, że to było już creepy. Żeby to wszystko było jeszcze w jakiejś formie parodii czy coś, ale nie. Z kamienną twarzą postanowił zapożyczyć teksty od zawodnika Fejmu, tym samym stając się takim farmazeuszem po roku libacji w wiosce smerfów. Weźmy sobie na przykład śmieszki jednego z potężnych wodarzy, który oznajmi publicę, że on od teraz jest władcą R. Wszystko w formie humorystycznej, gdzie widać gołym okiem, co jest pięć. Ty, ty ty! Wy I możecie no. Czy świat z mojej wady wymowy! plus! Jeszcze innym razem pasut z kanału Abstrahuje wcielił się w rolę władcy niebios, również parodując historyczny już dziś moment. I teraz ja będę najbardziej cringe'owym zawodnikiem tej federacji! Nie ty! Nie ty! Nie ty! Pozdro, Ferrari nie bił mnie, proszę. I żeby na tym skończył, to nie byłoby mu co wypominać, ale to dopiero początek. Na tym samym panelu niejaki Hetman pokazał mu, gdzie raki zimują, potężnie sprowadzając na ziemię. Dwie walki? Nie będę... Sława, uderzysz mnie pokaż, no to uderz, stary. Nie no, to uderz BAM! To było dziwne, ale co zrobić? Ludzie chcą rozlewu krwi, więc takowy dostają. Na innym z paneli próbował zrzucić stół pełen owoców znowu na biednego sprzedawcę podrabianych ubrań Guciego. Fuj koniec. 19. Metrów. Wszystko to zajeżdża tanią pozerką, jakby na siłę próbował się stać kimś, kim nie jest. Poddymiać też trzeba umieć i zrobić to odpowiednio. Widać, Amadeusz nie przykazał mu tajemnej wiedzy z mitycznej księgi władcy włosów z dupy. Panowie ewidentnie za sobą nie przepadali i wszystkie emocje pora w końcu wyładować w oktagonie. Niestety, dość szybko poległ i ani razu nie zadał potężnego cepa weselniaka, który miał poskromić rywala. Tym razem musiał uznać wyższość Ambron, ale nie jest on pierwszym lepszym ogórkiem jak Mamet Kalido, więc szacun za wyjście do kogoś takiego. Klasycznie podziękowali sobie za widowisko i klasycznie wszystkie dymy miały na celu zwiększenie oglądalności gali. W ogóle rozbraja mnie jak ktoś dodaje całą walkę na swój kanał, nie dodając nic od siebie, a tam komentarze pod nagraniem. Graniem. Dzięki, Mordo, dobrą robotę robisz. Ode mnie jak najbardziej leci łapka w górę i sup. Pozdrawiam. No tak, kradzież nie swoich treści to definitywnie praca wymagająca wysiłku. Żeby on z tego zrobił wiecie jakąś parodię, przeróbkę, to inna para kaloszy, także beczunia z ludzi piszących takie posty. W kolejnym uniwersum miał okazję zbić rękawice z dziennikarzem sportowym Michałem Cichym, z którym przewalczył trzy rundy. I takie walki to ja lubię. Nie ma nic gorszego niż oczekiwać z orzeszkami w dłońmi walki, która kończy się po 40 sekundach, ale wiadomo. mm no. Taki jest ten sport i nikt nie jest w stanie przewidzieć jej przebiegu. Tym razem zadał parę nietrafionych weselniaków, ale ponownie musiał uznać wyższość swojego rywala. Co na plus mogę powiedzieć, że szacunek za strój Batmana na konferencji, bo kompletną głupotą byłoby zakładać jakiś strój diabolów w nawiązaniu do wiadomo kogo. Parę razy emocje wzięły górę nad rozsądkiem i jeden i drugi przed walką zapodał sobie plaskacza. Ale dla mnie takie niezapowiadane akcje świadczą o braku psychy zawodników. Federacje powinny nakładać kary za takie zachowania. Bez jaj, chociaż cios nawet go nie trafił więc beka z typa tym bardziej, że miał go dosłownie przed sobą, więc podwójna beka. Cieka. Kurde, luk, sam, sam dostałem tej! W trzecim z pojedynków pokazał naprawdę, z kim mamy już do czynienia. Na konferencji z niejakim Saszą zaczął poruszać temat inwazji na sąsiadujący z nami kraj. W pierwszym z rozdziałów powiedział, że nie da mu walki, jeżeli cała jego garza nie zostanie przelana na pomoc Ukrainie. Bo w ramach przypomnienia, Sasza jest Ukraińcem, który większość swojego życia przemieszkał w Polsce, więc taka sytuacja. Wyjdę z nim do walki tylko w momencie, kiedy on całą swoją garzę przekaże na cele charytatywne związane z Ukrainą. E, że całe środki zostaną przekazane na... E rzecz pomocy na Ukrainie? Po pierwsze, kim on jest, żeby ustalać, kto ma na co wydawać swoją garzę? Jakby walczycie dla pieniędzy i każdy musi wydać na przygotowania, na trenerów, dietę, a niekiedy na głupie zachcianki. Bo i czemu nie? Po drugie, mam wrażenie, że obróz trochę w piórka przez większy fejm na jego osobę. No ale bez przesady, kogo ty chciałeś na rywala? Mac Gregora, Michała Barona? Facet, opamiętaj się. On dosłownie zaczął bredzić od rzeczy, mówiąc o tym, jak bardzo kocha swój kraj i czego to on by nie zrobił podczas konfliktu. W moim byłam była od samego dzieciństwa! Jesteśmy ja jeden małek, seru, który całym tydzień jest pokrojony gurą po kosze! Jeden kochany ja chleba, nie tam, jest, ja Zabaj, mam tam walczyć. bronić Moich bliskich, to bym ich bronił! Takiś mądry? Idź, zgłoś się na ochotnika na front. Przecież tam też są ludzie tacy sami jak my, więc darowałbym sobie takie teksty. Trzeba czasami ugryźć się w język i przemyśleć co się mówi. To nie jest odpowiednie miejsce na takie tematy. Tak przez bite 20 minut cios stał przy swoim, nie potrafiąc nic uargumentować. Przez chwilę zrobiło mi się szkoda tego ziomka. Tym bardziej powiedział, że w Polsce ma swoich rodziców i tu chce im pomagać. Jeżeli w kraju, w którym dawno już nie mieszka. Jak mam przekazać środki na Ukrainę, to tylko jeżeli ja będę chciał. Jak mam przekazać środki, pomóc komuś, to bym przekazał to swoim rodzicom, rodzicom, którzy mnie wychowali. Jak pierwsze jego występy można było uznać za totalny cringe, tak w tym wypadku pokazuje brak jakiejkolwiek kultury że też nie wyprosili chłopa z tego cyrku na kółkach. Gdy do walki doszło, Ukraińiec nie dał mu nawet wziąć innego wdechu. Uwalił go na cyce w 12 sekund, tym samym pokazując, gdzie jest jego miejsce. Fajnie, że po wszystkim przybili sobie piąne i dali przytulaska, ale po takiej wiązance na miejscu Saszy nigdy bym tego nie zrobił. Chyba, że była to zwykła sportowa piąteczka, więc spoko. Schodząc do szatni, przekazał parę słów na kanale FightSport.pl. Jak zwykle nic nie warte tłumaczenia, bo po co raz a dobrze powiedzieć, że jego rywal po prostu dłużej trenuje od niego. Po co? Lepiej w obłokach myśląc o niebieskich migdałach? Kurczę, bardzo e, dziwnie się ta walka potoczyła. Jakby ja nie byłem też gotowy na to, że on we mnie tak wejdzie, chciałem pierwszy ruszyć. E, ja upadłem i tam już szedł grad. On doszedł. Dwa ciosy na początku mocno weszły, przymroczyły mnie. Lekko rozłożyłem ręce. On bił, kiedy ja już zacząłem chować, sędzia przerwał. I teraz mój ulubiony rozdział. Jak dobrze Państwo wiedzą, Daniel Magical, przez krótszy okres, był w związku z niejaką Nikitą. Razem banglali sobie na bagnach i razem tańcowali do muzyki na TikToku. Nie wiem do końca w jakich okolicznościach podejrzewam, że szukał atencji, ale razem przy jednym stole rozmawiali i przybijali piąteczki, a obok nich uśmiechnięta Nikita siedziała sobie na kolankach Daniela. Gdy doszło do zerwania, wielmożna ekipa z ulicy Złotej postanowiła zwerbować do siebie influencerkę. Zainwestować w nią siano, no prosty deal, ona daje im za. Sięgi, oni za to płacą. W skrócie chore dzieje polskiego internetu odbił dziewczynę gościa, z którym razem streamowali i to w najgorszym możliwym stylu. Koleś mający ponad 100 tysięcy obserwujących na Insta musiał akurat banglać sobie z Nikitą? Czy naprawdę nie ma jakiejś niepisanej zasady, że w takiej sytuacji odpuścić sobie lepiej tą dziewuchę niezależnie od tego, jakie macie relacje? To absolutne złamanie wszelkich męskich kodeksów. No a tak poza tym wiadomo, zasięgi muszą się zgadzać, ale jakim kosztem? Poczytajcie sobie komentarze o tej sytuacji na TikToku, czy innych narzędzi do ogłupiania. Nie chcę nawet tego cytować, pozostawię to Wam. On coś tam tłumaczył, że ją źle traktowali, że to, że sram to. Ziomuś, jeżeli ją źle traktowali, to są odpowiednie miejsca, gdzie możesz takie rzeczy zgłaszać. Tymczasem sam wbijasz na streama i szukasz rozgłosu. Poza tym ona sama dała się tak traktować. I nic więcej nie mam do dodania. Skończyło się na tym, że miał zawalczyć czwarty raz na Gali Prime u z bratem Daniela. Nie chcę się rozpisywać się o tym, co się działo na konferencjach, bo łeb mi już od tego pęka. Powiem tylko tyle, że ponownie Adi się odpalił i zaczął wszystkich przekrzykiwać. Gdy nadszedł dzień, gdy panowie mieli dać sobie pobójce, Adrian został wyproszony z hali. Federacja wydała oświadczenie, z którego wynika, iż zadymiarz postanowił zmienić warunki umowy chwilę przed walką. Więcej na ten temat możecie usłyszeć od Don Casio. Ostatnie pytanie dotyczące tego, no bo jesteście organizatorem tej gali. Jak Ci się podobało ogólnie Gala i co wypowiesz na ten temat? Co się stało z Adrianem Czosnkiem? Nie wiem, za mocno uwierzył, że to jest, nie wiem, walka ratująca galę czy co? No, zaczął stawiać jakieś takie warunki, że Tomek Bezdrąg kazał mu opuścić halę, no, jak zmiany kontraktowe chwilę przed walką kazał robić, no to nie wiem, coś mi się tam odkleiło naprawdę, no. Widzisz, jednak te followersy, no, zmieniają ludzi, ja to już widzę bardzo długo w show-biznesie. Co do słynnej Nikity, o niej również nagrałem materiał, do którego was z tego miejsca odsyłam, siema.